Drodzy przyjaciele, w tym filmie Network Marketing Academy przeprowadzi Cię przez proces instalacji aplikacji Gboard, aby pomóc Ci w globalnej komunikacji, nawet jeśli nie znasz języków obcych. Teraz przeprowadzę dla Ciebie symulację, po zainstalowaniu aplikacji Gboard, jak wygodnie jest mi komunikować się z zagranicznymi przyjaciółmi. Powiedzmy, że wysyłam wiadomość do mojego zagranicznego przyjaciela przez WhatsApp, po kliknięciu pola wprowadzania wiadomości pokazuję klawiaturę w ten sposób. Następnie kliknąłem trzy kropki i wybrałem ikonę tłumaczenia Google, teraz klawiatura w moim telefonie ma następujące elementy. Po pierwsze, istnieje ustawienie języka do przetłumaczenia, po lewej stronie jest wybór języka, w którym ma zostać wprowadzona moja wiadomość. Po prawej stronie jest wybór języka do tłumaczenia dla mojego przyjaciela. Po drugie, czy jest dodatkowe pole, w którym mogę wpisać wiadomość w moim języku. Kiedy piszę wiadomość w moim języku, jest ona natychmiast tłumaczona na język mojego znajomego w polu powyżej. Następnie, jeśli kliknę przycisk ze strzałką, wiadomość trafi do mojego przyjaciela. Mogę włączyć mikrofon, mówić i tłumaczyć. Więc mój przyjaciel ma zainstalowaną Gboard, tak jak ja, a mój przyjaciel wysłał mi es em es a, który automatycznie przetłumaczy się na mój język, abym mógł go zrozumieć. Czy czułeś się świetnie? Drodzy przyjaciele, ostatnio symulowałem na telefonie z systemem operacyjnym Android, a teraz zrobię to na iPhone'ie, żebyście mogli zobaczyć. Najpierw wybieram znajomego, do którego chcę wysłać wiadomość, a następnie klikam ikonę kuli ziemskiej i przytrzymuję klawisz. Następnie wybieram klawiaturę Gboard, potem klikam w ikonę tłumacza Google i wybieram język tłumaczenia. Po zakończeniu pisania wiadomości kliknąłem klawisz tłumaczenia, a następnie kliknąłem przycisk strzałki, aby wysłać wiadomość. Jeśli chcę wysłać kolejną wiadomość, zamykam starą wiadomość i kontynuuję pisanie. Drodzy przyjaciele, teraz poprowadzę Cię przez instalację Gboard w następujący sposób. Najpierw poprowadzę Cię przez instalację na telefonie z systemem operacyjnym Android, wchodzisz do C H Play, znajdujesz aplikację Gboard i pobierasz ją, po pobraniu instalujesz ją, a po zakończeniu instalacji otwierasz aplikację. Go i skonfiguruj, wykonując następujące kroki. Po skonfigurowaniu możesz z niego korzystać. Na przykład otwierasz WhatsApp, aby wysłać wiadomość do obcokrajowca. Najpierw klikasz w okno wiadomości, aby pojawiło się na klawiaturze, następnie klikasz trzy kropki, wybierasz ikonę tłumacza Google, następnie wybierasz swój język i język znajomego. Możesz teraz wysyłać es em esy we własnym języku i wysyłać przetłumaczone wiadomości do znajomych.
Drodzy przyjaciele, jeśli korzystasz z iPhone'a, instalujesz Gboard w następujący sposób: wchodzisz do sklepu z aplikacjami, wyszukujesz Gboard, następnie pobierasz aplikację Gboard na swój telefon. Po pobraniu otwórz aplikację i skonfiguruj ją zgodnie z poniższymi krokami. Tak więc instalacja Gboard jest zakończona. Możesz teraz wysyłać S M S-y do obcokrajowców za pośrednictwem aplikacji Gboard na telefonie. Możesz wysyłać wiadomości do znajomych za pośrednictwem Facebooka, WhatsApp, Telegramu, Zalo lub dowolnego narzędzia do przesyłania wiadomości. Drodzy przyjaciele, Akademia Marketingu Sieciowego właśnie nauczyła Cię, jak wykorzystywać rozwiązania do globalnej komunikacji, nawet jeśli nie znasz języków obcych. Jeśli chcesz od razu wypróbować to niesamowite rozwiązanie, zainstaluj Gboard na swoim telefonie i od razu ćwicz z osobą, która zapoznała Cię z tym filmem. Dziękuję za obejrzenie filmu i życzę powodzenia. Witam i do zobaczenia w kolejnym filmie.